Czy przeglądając O L X lub inne portale ogłoszeniowe trafił Ci się kiedyś samochód, który wyglądał aż zbyt dobrze, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego cenę? Jeżeli tak, to uważaj. Niektóre auta na zdjęciach wyglądają perfekcyjnie, ale prawdziwe problemy zaczynają się dopiero po zakupie. Dlatego dzisiaj opowiem Ci o samochodach, które mogą zrujnować Twój portfel, nawet jeżeli ich cena wydaje się okazją życia. Pierwszy samochód, jaki Ci dzisiaj zaprezentuję, częściej można spotkać na lawecie niż na kołach, a jest to oczywiście Alfa sto pięćdziesiąt dziewięć, produkowana od dwa tysiące piątego do dwa tysiące jedenastego roku. Alfa Romeo to jeden z najbardziej stylowych samochodów klasy premium, jakie kiedykolwiek powstały. Jej niepowtarzalna sylwetka i włoski charakter do dziś przykuwa spojrzenia na ulicy. Jednak zakup modelu sto pięćdziesiąt dziewięć wymaga świadomego podejścia, ponieważ trzeba wziąć pod uwagę możliwe usterki i koszta eksploatacji. Z zewnątrz Alfa prezentuje się świetnie, to bez wątpienia jedno z najładniejszych aut klasy średniej. Co ważne, karoseria, jaką posiada ten samochód, bardzo dobrze zniosła próbę czasu, a zawdzięcza to w głównej mierze temu, że cała karoseria została ocynkowana, dzięki czemu samochód ten praktycznie w ogóle nie rdzewieje. Równie pozytywnych wrażeń dostarcza sama jazda tym samochodem. Auto prowadzi się pewnie i stabilnie. Układ kierowniczy jest precyzyjny, a zawieszenie sztywne, ale jednak komfortowe. Niestety zastosowane z przodu zawieszenie wielowahaczowe, choć świetne dla właściwości jezdnych, bywa bardzo kosztowne w serwisowaniu. Tuleje, sworznie, łącza stabilizatora często wymagają wymiany, nawet co sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Natomiast największym problemem, z jakim będziesz musiał się zmierzyć w tym samochodzie, jest oczywiście silnik diesla, zwłaszcza wersja jeden dziewięć i dwa cztery J T D. Silniki te oferują przyzwoitą moc i charakterystyczne brzmienie, ale niestety bywają dosyć mocno awaryjne. Natomiast najczęstszym problemem, z jakim będziesz musiał się zmierzyć w tym samochodzie, są oczywiście wtryskiwacze oraz awarie dwumasowego koła zamachowego. Dodatkowo, jeżeli będziesz wykorzystywał ten samochód głównie do jazdy po mieście i nie będziesz nim robił żadnych dłuższych tras, może dojść do zapchania filtra D P F, co doprowadzi do spadku osiągów i konieczności kosztownego czyszczenia lub wymiany. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, najtańsze egzemplarze Alfy sto pięćdziesiąt dziewięć możesz znaleźć już za około dziewięć tysięcy złotych, chociaż mogą one mieć dosyć wątpliwy stan techniczny i przebieg. Natomiast za zadbany model po liftingu będziesz już musiał zapłacić około osiemnaście tysięcy złotych. Natomiast teraz porozmawiamy o samochodzie, który można określić jako klasa premium w niemieckim wydaniu, czyli B M W serii siódmej E sześćdziesiąt pięć, produkowane od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące ósmego roku. Samochód ten to model, który w momencie premiery był rewolucją, zarówno pod względem stylistycznym, jak i zastosowanych technologii. Była to pierwsza siódemka, która zerwała z klasycznym wyglądem poprzedników, wprowadzając nowy język projektowania, który do dzisiaj budzi kontrowersje fanów marki. Wnętrze tego samochodu również przeszło totalną transformację. Postawiono na luksus i minimalizm. Pojawiło się tam mnóstwo nowinek technologicznych, które jak na swoje czasy robiły ogromne wrażenie. Niestety ma to też swoją ciemną stronę. Elektronika w E sześćdziesiąt pięć jest skomplikowana, awaryjna i bardzo droga w serwisowaniu. Na szczęście pod względem prowadzenia B M W nie zawiodło. Mimo swoich ogromnych rozmiarów E sześćdziesiąt pięć wciąż prowadzi się znakomicie. Duża jest w tym zasługa aktywnego zawieszenia, które potrafi doskonale dostosować się do warunków, jakie panują na drodze. Komfort jazdy w tym samochodzie stoi na bardzo wysokim poziomie, ale jak pewnie już się domyślasz, ma to też swoją cenę.
Koszty naprawy zawieszenia mogą sięgnąć nawet kilku tysięcy złotych. Największym problemem tego samochodu są jednak silniki, w szczególności V osiem o pojemności czterech i ośmiu dziesiątych litra. Są to potężne jednostki słynące ze swoich osiągów, ale niestety słyną one też z awaryjności. Przede wszystkim mają one problemy z rozrządem i nadmiernym zużyciem oleju, co w skrajnych przypadkach może doprowadzić nawet do przegrzania jednostki napędowej. Dodatkowo często konieczna jest również wymiana uszczelki pod głowicą. Niestety większość z tych napraw jest dosyć mocno utrudniona z powodu ciężkiego dostępu do silnika, co znacznie zwiększa koszty takiej naprawy. Obecnie za dobrze zadbany egzemplarz E sześćdziesiąt pięć przyjdzie Ci zapłacić około dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy złotych, co może wydawać się okazją. Jednak warto pamiętać, że koszt zakupu to dopiero początek zabawy z tym samochodem. Koszty jego eksploatacji to zupełnie inna historia. Sama naprawa zawieszenia, skrzyni biegów czy skomplikowanej elektroniki potrafi pochłonąć drugie tyle. Natomiast teraz opowiem Ci o samochodzie, który był głównym konkurentem omawianego przed chwilą B M W, czyli o Volkswagenie Phaetonie, produkowanym od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące szesnastego roku. Był to samochód zaprojektowany jako bezpośrednia konkurencja dla Mercedesa S-klasy oraz B M W serii siódmej. Niestety samochody te rywalizowały ze sobą nie tylko na polu luksusu i osiągów, ale też o miano najbardziej awaryjnego samochodu klasy premium. Samochód ten przeszedł jeden lifting w dwa tysiące siódmym roku, który poprawił jego wygląd i wyposażenie. Nadwozie, jakie posiada ten samochód, to typowy przykład limuzyny. Stonowane, niepozorne, a zarazem eleganckie. Natomiast wnętrze, jak przystało na auto tej klasy, wykonane jest z bardzo wysokiej jakości materiałów i wyposażone w masę bajerów. Niestety, podobnie jak w przypadku Mercedesa, elektronika w Phaetonie jest bardzo skomplikowana i bywa bardzo kosztowna w naprawie. Samochód ten prowadzi się cudownie i zawdzięcza to w głównej mierze pneumatycznemu zawieszeniu. Ale jak już pewnie się domyślasz, ma to też swoje wady. Bardzo często się psuje, a jego naprawa jest piekielnie droga. Następnym problematycznym elementem tego samochodu są oczywiście silniki, zwłaszcza wersja W dwanaście, w której koszt wymiany łańcucha rozrządu może osiągnąć nawet dziesięć tysięcy złotych. Spalanie, jakim cechuje się ten samochód, oscyluje w okolicach dwudziestu litrów na sto kilometrów w mieście i trzynastu litrów na sto kilometrów na trasie. Jest to nieco lepszy wynik niż Mercedes klasy S, ale dalej jest on w stanie przyprawić cię o zawał. Następnym dosyć kosztownym elementem tego samochodu jest oczywiście automatyczna skrzynia biegów, ponieważ jej regeneracja potrafi kosztować nawet siedem tysięcy złotych. Na szczęście tego problemu można bardzo łatwo uniknąć. Wystarczy regularnie co siedemdziesiąt tysięcy kilometrów wymieniać olej. Cena, jaką przyjdzie Ci zapłacić za ten samochód, zaczyna się już od około czterdziestu tysięcy złotych, ale musisz pamiętać, że do tego trzeba doliczyć drugie tyle w przypadku ewentualnych usterek lub konieczności napraw. Natomiast teraz przyszła kolej na auto, które wygląda jak rodzinny S U V, ale potrafi wyczyścić Twój portfel do zera, czyli Audi Q trzy dwa zero T D I, oczywiście w wersji Quattro, produkowane od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące osiemnastego roku. Samochód ten to kompaktowy S U V, który jest bardzo elegancki, ale mimo to dalej użyteczny. Nadwozie to cechuje się charakterystycznym dla marki stonowanym i wyrafinowanym stylem. Dominujący grill, LEDowe światła i masywna sylwetka dodają mu pewności siebie mimo niewielkich wymiarów. Wnętrze zostało zaprojektowane w typowy dla Audi sposób. Jest uporządkowane, ergonomiczne i wykonane z wysokiej jakości materiałów. Deska Rozdzielcza jest prosta, a fotele stawiają na wygodę. Podczas jazdy Q trzy przede wszystkim odczujesz komfort płynący z poruszania się tym samochodem. System Quattro działa błyskawicznie. Na co dzień wykorzystuje tylko przednią oś, a w razie konieczności dołącza tylnią, co pozwala na niemałe oszczędności na paliwie. Warto jednak pamiętać, że wymaga on regularnej wymiany oleju, co około czterdzieści tysięcy kilometrów. Zaniedbanie tej czynności może skutkować awarią, której koszt może wynieść nawet tysiąc trzysta złotych. Kolejnym delikatnym elementem tego samochodu jest oczywiście automatyczna skrzynia biegów. Jeżeli nie zadbasz o nią odpowiednio, może ona cię narazić na dosyć spore wydatki. Jednym z częstszych problemów, jakie możesz spotkać w tej skrzyni, jest oczywiście awaria elektronicznego sterownika, którego wymiana może kosztować nawet sześć tysięcy złotych. Dodatkowo, jeżeli używasz tego samochodu głównie do jazdy po mieście, możesz się narazić na następny wysoki koszt, ponieważ w takim wypadku sprzęgło dosyć szybko się zużywa, a jego wymiana to ponownie koszt około sześciu tysięcy złotych. Natomiast najwięcej obaw budzi oczywiście silnik, zwłaszcza wersja dwa zero T D I, znana z jednej strony ze stosunkowo dobrych osiągów i niskiego spalania, ale po drugiej stronie medalu czeka na Ciebie dosyć wysoka podatność na usterki. Do najczęstszych należą awarie wtryskiwaczy, objawiające się szarpaniem i nierówną pracą silnika. Koszt wymiany to od ośmiuset do tysiąca dwustu złotych za sztukę. Zużycie turbosprężarki, które można rozpoznać po gwizdach i spadkach mocy. Regeneracja to koszt od tysiąca do dwóch tysięcy złotych. I oczywiście zapchany filtr D P F, którego regeneracja to koszt od pięciuset do tysiąca złotych. Natomiast jeżeli chodzi o cenę rynkową Q trzy, to egzemplarze z manualną skrzynią biegów to koszt około sześćdziesięciu tysięcy złotych. Natomiast wersje z automatyczną skrzynią biegów są tylko nieco droższe, bo o około pięć tysięcy złotych, co czyni różnicę stosunkowo niewielką. Oto samochód, który przeczy wartościom firmy, przez którą został wyprodukowany, czyli B M W dwa Active Tourer, produkowany od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Samochód ten jest próbą połączenia funkcjonalności rodzinnego vana ze stylistyką charakterystyczną dla tej niemieckiej marki. Chociaż nadwozie nie emanuje sportowym charakterem, auto zachowuje dalej klasyczne dla B M W proporcje, a całość tworzy spójny wizerunek praktycznego samochodu. Wnętrze utrzymane jest w typowym dla B M W stylu. Jest funkcjonalne, uporządkowane i eleganckie, a materiały, z których zostało ono wykonane, nie rozczarowują. Chociaż w bazowych wersjach trudno mówić o jakości znanej z wyższych modeli. Mimo to kabina prezentuje się solidnie i ergonomicznie. Pod względem jazdy samochód ten pewnie dosyć mocno Cię zaskoczy. Nie jest to klasyczne B M W do zabawy. Auto to zostało zaprojektowane z myślą o komforcie i codziennej funkcjonalności. Napęd trafił na przednią oś, co w przypadku B M W jest dosyć nietypową decyzją, ale za to pozytywnie wpływa na przestronność wnętrza oraz przewidywalność prowadzenia. Zawieszenie zapewnia przyzwoity komfort, ale jednocześnie dobrze radzi sobie w zakrętach. Musisz jednak pamiętać, że jak każdy z nas dobrze wie, komfort ma swoją cenę, a w tym przypadku jest to cena wymiany amortyzatora, która oscyluje w okolicach tysiąca złotych. Samochód ten oczywiście nie jest pozbawiony wad, w szczególności jeżeli chodzi o elektronikę. Często pojawiają się problemy z kamerą cofania, a koszt zakupu nowej to nawet tysiąc pięćset złotych.
Pod maską również nie obyło się bez słabych punktów. Najczęstszym problemem jest oczywiście trzycylindrowy silnik o pojemności jeden i pięć dziesiątych litra, którego największym problemem jest rozciągający się łańcuch rozrządu. Natomiast koszt takiej wymiany to około trzy i pół tysiąca złotych. Do tego w tym samochodzie bardzo często można spotkać się z wyciekami oleju, zwłaszcza przy wyższych przebiegach. Cena, jaką przyjdzie Ci zapłacić za ten samochód, zaczyna się już od około czterdziestu tysięcy złotych. Natomiast jeżeli interesowałby Cię model po dwa tysiące dwudziestym roku, to jego cena jest już znacznie wyższa, ponieważ wynosi około osiemdziesiąt tysięcy złotych.